Widzowie, tym razem mam już tutaj jeden karton, będę zbierać kartony. No tam nie brakuje kartonów, wcześniej były i wszystkie wykorzystałam na hobby horse, jak jedna osóbka powiedziała, i mogą to być nawet po chusteczkach, bo tu jest też karton. Zbieram to do tego pudełka, ona też będzie używana. Dobra, jedę się spytać kogoś, czy ma więcej kartonów albo rąk. Bo nie mam, ktoś powiedział mi, że nie ma, ale w kotłowni muszą być. O, na przykład takie tu coś jest. Ech. Więc to mi się przyda. Jezu, potem się będą pytać, co ja robię z tym kartonem. No co, testuję wasze pomysły. Na wiotkach nie zakazali, albo na rogach to będę sobie coś z kartonu robić, nie zakażą mi. Oła! Ja za chyba 5 lat skończę 18 lat. Nie wiem. Albo za 6 lat skończę 18. No fajny, fajny karton. To się przewróci, to nie moja wina. Dobra, idę powiedzieć, że chcę taki. Ej, i tu też są kartony. Dobra, zyskam się. Kurna, kotłownia jest zgaszona. Właśnie obejrzeć, tu przyjdzie kartony. Teraz moja stara mi będzie ryczeć. Nie no, na hobby horse'a mi starczy, ale wcześniej. No ja nie będę robić hobby horse'a. Do świadomości osoba, nie będę robić hobby horse'a. Zdecydowałam, bo ja nie przepadam za tym. Może ty lubisz bardzo hobby horse'a, ale ja nie. Więc odpada, może coś innego napisać. No. Może ja mam karton, ale trochę wstyd mi z tym łazić do domu. Dobra, idę z tym. Pa. No wielki on jest. Właśnie nie mówiłam. U nas są goście, jak ja chcę wejdę, to sobie pomyślę, o no, no, o no, no. Dobra. No a pomóż mi, kurde. No nie tak, że ja tu mam opakowanie po ała. Wiecie z tego, bo to jest osobne jakby. Tak, i tego nie chcę niszczyć. Ten sobie zostawię. Ten pójdzie tu. To mały, ja nie chcę. O, to nawet dwa. Ja nie chcę marnować. Ten jest fajny, ten, tak? Ja nie chcę marnować kartonów, bo jak ja tak zrobię ten jakby stanowisko do lodów, to mi się to znudzi. Z czasem. No więc no.